Dzień dobry, dzień dobry przy piątku. Piątek, piąteczek, piątunio. Dla jednych ulubiony dzień. Dla mnie również całkiem dobry. Czemu tak wyglądam, jakbym znowu pochlała? Jakbym znowu, tak jakbym wiecznie piła. Wiecie, że ja słyszę na swój temat takie rzeczy, że jestem alkoholiczką. Fakt faktem. Lubię alkohol i jestem dorosła i mogę lubić alkohol, bo nie piję go, nie nadużywam go, o tak, bo pić piję. Przychodzi weekend, piję sobie naleweczkę, piję sobie whisky, piję sobie winko, piję sobie tequilę, zależy co tam, ale jest to takie umiarkowane picie, nie do tego, żeby się upić, żeby się film urwał, tylko dla smaku. Kiedy człowiek jest dorosły, to już inaczej postępuje z tym alkoholem. Chociaż bywają dni, kiedy są grube imprezy, bo my też mamy prawo do tego, żeby świetnie się bawić. Czy z alkoholem, czy bez. Pamiętajcie, że dorośli też mają do tego prawo, nie tylko młodzież. Dobra, dlaczego ja jestem po drzemce? Dlatego, że ja codziennie praktycznie chodzę na drzemkę. Wczoraj nie byłam na drzemce, nie było kiedy. Wczoraj w ogóle... Och, uwielbiam moje włosy, nawet takie, o. Widzicie? Nierozczesane, takie czarownicowe, one się tak fajnie kręcą, podkręcają. Dobra. Wczoraj były zakupy, dzisiaj zakupów nie ma. Dzisiaj w ogóle nie ma zakupów. Jutro jadę na zakupy, ale nie jadę na spożywkę. W niedzielę pojadę i chyba w poniedziałek, bo mi brakuje tam kilka dyszek do tego, do. No, Maćkowa, do czego ci brakuje kilka dyszek? Wróci. Żeby dostać dychę darmową w Lidlu. Baduś, czy mógłbyś nie odgrywać teraz higieny intymnej, kiedy ja tutaj ludziom opowiadam o swoim życiu? Dziękuję. Nikogo nie interesuje, że ty akurat w tym momencie liżesz się po... <laughs> Badulinuś, badu, badu, badulinuś, badulinuś. Dzisiaj akurat, wczoraj miałam denny humor. Bardzo zły wczoraj miałam humor, jakiś taki, nie wiem, przed okresem, bo w końcu tego okresu nie dostałam ostatnio, bo jak się więcej ćwiczy i znowu to, zresztą przy tabletkach to tak jest, a ja biorę tabletki, więc czasami on jest, czasami go w ogóle nie ma i tym razem nie ma, ale czułam się strasznie. A wczoraj w ogóle miałam taki dzień, że czym później dnia, tym moja jakość Humoru była coraz, coraz gorsza. Zmęczenie, takie fizyczne zmęczenie, nie psychiczne też, ale takie fizyczne zmęczenie, takie, no nie miałam siły nic robić. Pół dnia przeleżałam, oczywiście byłam na zakupach, odkurzyłam, posprzątałam, pomyłam gary, zrobiłam pranie i tak dalej, i tak dalej. To tak, to są, wiecie, rzeczy, które trzeba robić, które po prostu robię praktycznie zawsze. Ale wiecie, żadnych nie myłam szafek, żadnych, nie wiem, no takich rzeczy. Jakieś tam innego sprzątania, czy tam prasowania. Nie, wczoraj on mi się wyłączył, nie wiem czemu, nie mogłam więcej nagrywać, to jakieś czary mary mi się zrobiło. Spijam kawę, za chwilę idę zobaczyć, co zrobić na obiad, bo nic nie wyciągnęłam z zamrażalnika. Wracając do tematu takiego dnia, to wczoraj był dzień beztreningowy, bezbasenowy. Dzisiaj prawdopodobnie idziemy z synem na basen. Tak mu się spodobało chodzenie na basen, że również wykupione mam dla niego tak zwany karnet, znaczy no miesięczne wejście, co dla mnie jest to rewelacją, bo moim zdaniem taki młody człowiek powinien mieć jak najwięcej ruchu. To jest dobre przyszłościowo dla ludzi, dla zdrowia, naprawdę. Lepsze to niż siedzenie cały dzień przed telewizorem i oglądanie głupich filmików na YouTube, TikToku czy granie w gierki komputerowe. Chociaż ja wczoraj cały dzień oglądałam TikToka, naprawdę, nigdzie nic nie odpisywałam. Miałam taką fazę, że tak to się u mnie działo i nie mówię, że to nie, że to, no bo to też jest dla ludzi, to, że to nie jest złe, nie? Tylko kiedy my to używamy nagminnie i robimy się przez to leniwi i tracimy życie, umyka nam między palcami, bo jakbym nie patrzę dzisiaj jest... <laughs> Dzisiaj jest któryś już styczeń, prawie koniec stycznia, w poniedziałek jest chyba ostatni, prawda? Z tego co pamiętam. <clears throat> I powiem Wam, że czas leci bardzo szybko, nieubłaganie. Do wakacji będę fajna i szczupła, żartuję, nie będę, bo ja się nie odchudzam tak stricte, wiecie, nie mam żadnej diety, bo ja nie uważam diet, ja byłam na niejednej w życiu diecie, wszystkie robiły tak, że wracałam z podwójną siłą uderzenia, czyli efekty jojo zawsze mnie doganiały, nawet jak ćwiczyłam z Ewką i miałam tą dietę również, też mnie dogonił efekt jojo, wszędzie, w każdym jednym. Także teraz żadne ograniczenia, jem wszystko, tylko żeby się w deficycie mieścić i ruch, po prostu dużo nawodnienie. W dzień, kiedy nie mam treningu, minimum 2 litry wody, w dzień treningowy o litr więcej albo jeszcze więcej, w zależności, gdzie co tam robię, bo to też różnie.
Co tam z takich nowości? Jutro wychodzimy na miasto. Potrzebuję kupić małemu buty. Małemu, wczoraj był sam w sklepie w miasteczku, wsiadł w autobus, pojechał, bo mu się nosek na basen zepsuł i musiał sobie jechać kupić. I powiem Wam, że no mały to on już nie jest, na pewno. Także musimy jutro sobie pojechać do sklepu. On jeszcze chce mnie zabrać, żeby mi pokazać, otworzyli nowy sklep sportowy właśnie. Więc sobie pójdziemy zobaczyć, co tam jest. Może sobie jakiś nowy strój kąpielowy kupię, bo już potrzebuję. Znaczy potrzebuję, ja mam chyba 5 albo 6 stroi kąpielowych. Ale pomimo tego, że ja mam bardzo małe piersi, bo mam bardzo małe piersi, miseczka B, więc to jest, wiecie, to zawsze w tych strojach mi wylatują. No, ja nie idę na basen. Wiecie, to są takie stroje, gdzie ładnie wyglądasz leżąc na plaży, a ja nie potrzebuję takich strojów. Ja potrzebuję takie stroje, żeby się dobrze czuć. Mam dwa, mam jeszcze jeden nowy, którego jeszcze nie używałam i właśnie chyba jego dzisiaj ubiorę, jak będę szła. Ale wszystkie są takie, powiem Wam, no nie sprawdzają się. W piekarnik świetnie tam działa, jeżeli chodzi o takie domowe rzeczy typu pizza dla młodego, czy coś odgrzać właśnie w piekarniku, bo wczoraj miałam mielone, nawet nie wrzucałam nic na Instagrama, bo mi się totalnie nie chciało. Ale do czego wracam, do czego dążę? Dążę do tego, żeby Wam powiedzieć, że jeszcze nie robiłam nic pieczonego, żadne ciasta w piekarniku i tak sobie rozmyślam, czy dzisiaj na wieczór nie zrobić jakiegoś na weekend ciasta. Ja w swoim domu posiadam praktycznie wszystko. Nie ma rzeczy, które... <laughs> Tak, to jest obsesyjnie, jak wczoraj widzieliście w filmiku zakupoholiczka. Ja uwielbiam, to na pewno jest jakaś choroba tego, że nie wiem, że człowiek... 10. Nie wiem, o co chodzi. Dzisiaj mój telefon się buntuje i co chwila mi rozłącza nagranie. Ale to może dobrze, dlatego że dzisiaj nie będę Wam turła gitary zbyt długo. Z tego względu, że te pogadanki to właśnie niech będą... O, tam się moja kurtka suszy i buty. Moje pogadanki niech będą, wiecie, nie za długie. Z tego względu, że filmiki są naprawdę dodawane codziennie, tak jak obiecałam i widzę, że naprawdę jesteście, tak jak Wy obiecaliście, tak jak Wy mówiliście, że będziecie dotrzymywać mi kroku, no w innych filmikach mniej, w innych bardziej, dotrzymywać kroku tego, że jesteście i I piszecie komentarze, zostawiacie kciuki, z czego jestem zadowolona i wdzięczna przede wszystkim Wam, że poświęcacie swój czas mi. Przychodzicie do mnie na kawusie, często mówicie, że do kumpeli na kawę i to jest fenomenalne dla mnie. O to właśnie mi chodziło. O to mi właśnie chodziło, żebyście mnie traktowali jak swoją koleżankę, a nie przymus, że o, idę obejrzeć Madziowej filmik, bo dodała. Nie. Żeby to było fajne, żeby sobie posłuchać tak jak idziecie, wiecie, i wasza koleżanka pierniczy głodne kawałki o niebie i o chlebie, tak przychodzicie tutaj posłuchać, co mam dzisiaj mądrego, mniej lub bardziej do powiedzenia. No to chyba zrobię jakieś ciasto sobie wymocę, może eklery. No właśnie, u mnie w domu jest tak, że ja lubię mieć praktycznie wszystko, także dlatego dużo kupuję, dlatego dużo chodzę do sklepu, bo nie lubię, jak mi coś brakuje, jak chcę coś zrobić i mi brakuje. Oczywiście są produkty takie, których nie mam, których nie posiadam i muszę kupić tylko raz i później stoją i najczęściej kończy się tak, że można by było ten produkt wyrzucić, ale ja zawsze wyszukuję coś nowego, żeby właśnie zużyć ten produkt jeszcze do czegoś innego. Także lubię wymyślać, lubię kombinować takie rzeczy. Także jutro fajny dzień się zapowiada. Oczywiście zabieram Was ze sobą. Jutro Misiek już będzie w domu. A powiem Wam, że stęskniłam się za nim, pomimo tego, że u nas są tak zwane gorsze dni, bo takie też bywają między nami. Chociaż teraz może już to trochę się poprawiło, ale było parę takich gorszych dni. Dobra, okej. Spijam kawę, pewnie sobie zaraz zrobię jeszcze drugą i lecę przygotowywać jakiś obiad. A później, prawda, Jezu, jak ja wyglądam. Naprawdę jakbym pochlała. A później idę szykować się prawdopodobnie z synem na basen. Wielka buźka dla Was. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.